No, trudna sprawa. Przypominam, że w okresie rządów poprzedniej koalicji rozpoczęto na szeroką skalę postępowanie karne, postępowanie procesowe, ale postępowanie procesowe to jest także dochodzenie bądź śledztwo w rozumieniu prawa, że dziesiątki osób było podejrzanych. Na szczęście w jakimś tam zakresie teraz szczególnie tego rodzaju operacja jest kontynuowana, ja się z tego powodu cieszę, bo to jest przywracanie elementarnej praworządności w naszym kraju. A z drugiej strony sprawa jest trudna ze względu na olbrzymią autonomię związków sportowych, szczególnie tak potężnych jak Polski Związek Piłki Nożnej, a jeszcze bardziej na autonomię międzynarodowych organizacji, zarówno europejskich, jak i światowych. Ja może będę miał chwilę czasu w przyszłym tygodniu, to zaproszę pana ministra Drzewickiego, mam nadzieję, że przyjdzie, bo ja już miałem tego rodzaju przypadki, że bardzo wysocy urzędnicy państwowi zaproszeni przeze mnie w błahych sprawach mówili, że nie mogą przyjść bez zgody premiera. To się z dyrektorem generalnym Ministerstwa Spraw Zagranicznych zdarzyło. Ale znając ministra Drzewickiego, to sądzę, że przyjdzie i sobie kilka spraw wyjaśnimy. Ja też postaram się porozmawiać z panem prezesem Kleiberem, który jest także moim doradcą, i bliżej zorientować się w szczegółach tej sytuacji z ostatnich wręcz godzin, bo przyznaję, dzisiaj rano była odprawa w sztabie generalnym, zaraz później było spotkanie z ekonomistami, prosto stamtąd przyjechałem do Ostrołęki, więc dokładnie tej sprawie.